Pamiętacie moje drzewko? Harmonia i pokój? A to pan Jurek z firmy Mykoflor. Dzień dobry, panie Jerzy.
Dzień dobry.
Pan Jurek coś tam robi. Ciekawe co, poprosiłem pana Jurka przy okazji, jak był we Wrocławiu i robi nam tutaj mikoryzację dla mojego grabu. O, tu jest harmonia i pokój.
O, tu, proszę, proszę, zbliżenie na gębę.
Tak, proszę, proszę pana, <laughs> z panem Jurkiem. Grabek ma się chyba nieźle. Jureczku, jak tam sądzisz?
A czy on tutaj jest, tutaj mogły być jakieś rodzime mikoryzy też, ale my tutaj dołożymy jeszcze takich trochę cudów i tu jeszcze mu uzdatnimy mu.
A to, panie Jerzy, to jeszcze tam taki dąbek mały, może to tu, o, to może jeszcze tego dąbka. To wiele kontrowersji było, jeżeli chodzi o te nasadzenia dębów, no nie będę rozwijał wątku, bo <laughs> szkoda nerwów.
Dobra, mają co trzeba i teraz
Pan Jurek dalej walczy.
dobra.
Potem Jurek powiesz, co robisz, nie?
No.
Nikt nie wykosił tego drzewa.
Jeszcze trochę, żeby. Dobra.
Ech.
No. Czekaj, tam coś jeszcze jest dosadzone.
No to tutaj jest kilka takich egzemplarzy i to łącznie myśmy posadzili chyba ze 300 drzew.
Aha.
Jest okej.
Dobra, czekaj, to jeszcze temu tam damy strzała.
Widzicie? Poczekaj, poczekaj. To taki odcinek będzie taki na live całkiem. Żadnej reżyserki, laboratorium grzybów mikoryzowych, Mykoflor.
No, dobra.
No dobry czas, panie Jerzy, nie będziemy tego montować, bo to szkoda energii, pójdzie tak na surówka.
Dobra, czekaj, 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 jeszcze sprawdzę. O.
A jeszcze, Jureczku, bo tak teraz dzisiaj nam nie przeszkadza żaden huk. Pokaż, jak to wygląda. Ty strzelasz z tej lancy, ja tak zbliżę tutaj, no. A, czyli ty wprowadzasz?
I to jest 20, i to jest strzał, to jest jedna aplikacja, to jest około 20, 25 ml na jedną aplikację, w zależności od tego, czy walę w glinę, czy w piasek.
No. Czyli ty po prostu wprowadzasz tą lancę w grunt?
Wprowadzam ją w grunt, wyciągam, robię miejsce i strzelam, nie?
No. No. I jeszcze raz pokaż, jak ten strzał wygląda. Aha, no i dobra.
Dobra, okej. Dobra.
No i dobra.
To co, odwieziesz?
I taki zabieg robimy raz na...
Raz w życiu drzewa.
Dobra, Jureczku, zbijamy piąteczkę. Świetna robota, dziękuję, że kurtuazyjnie to zrobiłeś tutaj.
Dzięki.
I mam nadzieję, że takich zleceń będzie więcej, a te drzewa będą rosły.
Dobra. No.
To jeszcze ja się tylko uwiecznię tutaj ze swoim drzewkiem. Zamikoryzowany nasz dąbek. Jeżeli ci się podobało, łapa w górę, no i możesz zasubskrybować kanał Harmonia i Pokój. Hej!